Cześć! W dzisiejszym odcinku podsumujemy razem z Amelką nasz 2024 rok.
Wszystko, co nam się wydarzyło, nasze wzloty i upadki, wszystkie momenty, z których się cieszymy i te, o których wolałybyśmy zapomnieć.
Oglądajcie do końca.
Ja zacznę od plusów, a moim największym plusem jest to, że skończyłam 14 lat, więc mogłam podejść do kursu na prawo jazdy. Już go skończyłam i właśnie podeszłam do egzaminu teoretycznego państwowego, który udało mi się zdać za pierwszym razem. To nie było takie trudne. No i w styczniu podchodzę do praktycznego, a potem już będę mogła jeździć autkiem, więc mega się cieszę.
Ja zacznę od minusów, czyli tych najgorszych rzeczy, które przydarzyły mi się w 2024 roku. Więc po pierwsze oceny. No niestety nie popisałam się. No i moje oceny w szkole nie są zbyt ładne, nie są zbyt dobre.
W tym roku najfajniejsze było eksperymentowanie z kolorem włosów. Na początku był niebieski, a teraz jest taki czarno-brązowy i oba mi się podobały bardzo. Wydaje mi się, że były strzałem w dziesiątkę, ale chyba czuję się lepiej po prostu w czarnym.
No i drugi minus to mieszkanie u brata przez około 4 miesiące. Było to okropnie męczące, tym bardziej, że on czasami był naprawdę nieznośny
Skończyłem. Chcę coś jeść. Przynieś mi coś do jedzenia.
i zachowywał się okropnie. No ale myślę, że najbardziej przeszkadzającą mi wtedy rzeczą było to, że większość moich rzeczy było na balkonie. W kartonach pochowanych, bo nie wszystko się mieściło w pokoju u Kacpra. I pewnie zastanawiacie się, dlaczego stoję w takim dziwnym miejscu, którego zapewne nigdy wcześniej nie widzieliście. Otóż to jest mój schowek na wszystkie rzeczy z mojego pokoju, który jeszcze jest w stanie surowym. Jak widzicie, jest tego dużo i na razie nie mam nawet ochoty tego przenosić i przeglądać. Także tylko te podstawowe rzeczy miałam wyciągnięte, a cała reszta była schowana. I to było słabe.
Pokój Hani to kolejny element drażniący każdego domownika tego domu. Trwa już od luty, marzec, kwiecień, maj. No i teraz piąty miesiąc.
Słuchajcie, ja mam tego już naprawdę dosyć. Remont mojego pokoju stanął. Wykonawca z nas zrezygnował, a wszyscy w domu są na mnie obrażeni.
Ty naprawdę chcesz taki pokój? A ty ile masz lat? Masz to posprzątać. I tak się jest w tym domu wielki syf i to przez ciebie.
Blokuję twoje ręce. Dziękuję, do widzenia.
Mamo, nie! Ja nie chcę ciągle mieszkać u Kacpra, przecież to jest wszystko rozwa... Niech pan zdejmie, proszę.
Dobry jest kolor kafelków. Proszę zakładać. Proszę zakładać.
Proszę zdjąć.
Proszę zakładać.
Proszę zdjąć.
W tym roku wakacje mi się wyjątkowo udały, bo byłam w dwóch, no może z wyjątkami, no ale byłam w dwóch bardzo fajnych miejscach.
Teraz przejdźmy do plusów. Jak widzicie, tych minusów nie było za dużo, także plusów będzie zdecydowanie więcej. I zacznijmy od mojego nowego pokoju. Myślę, że to jest największy plus, bo mam teraz swoją przestrzeń, pokój, który mi się podoba, w którym chcę spędzać czas i no, cieszę się z tego powodu bardzo, bo w poprzednim pokoju było dosyć słabo już pod koniec. A tak to mam taki czysty bardzo. Teraz nie, bo jestem w trakcie sprzątania, ale jak się go posprząta, to jest taki czysty, śliczny i po prostu mogę sobie w nim odpoczywać i robić tak naprawdę co chcę.
W tym roku udało nam się nagrać piosenkę i mamy cały teledysk, to musicie, jeśli nie widzieliście, to musicie zobaczyć na naszym kanale. I szczerze, bardzo mi się podoba ta piosenka, no ale sami musicie jej posłuchać.
Śnieg za oknem to oznacza, że już czas zbierać się. Dam się porwać na całego w klimat świąt, bo to mój cel.
Kolejnym plusem też zastanawiam się, czy właśnie pokój, czy ten kolejny plus, który Wam powiem, jest najlepszym plusem, ale chyba oba. No i ten drugi plus to jest zmiana mojego koloru włosów, no bo przefarbowałam się na blond, jak wiecie, z mojego takiego ciemniejszego brązu. No i myślę, że to była dobra zmiana, bo było to coś innego i tak jakby troszeczkę dorosłam przez to, przynajmniej tak mi się wydaje, i zmieniłam swój wygląd. Ale ostatnio zastanawiam się, czy nie wrócić do moich naturalnych włosów, bo trochę bardziej je zaakceptowałam. No a mimo wszystko blond był super i cieszę się, że się zdecydowałam na tą zmianę, no bo było bardzo dobrze.
Teraz niestety muszę przejść do minusów i jednym z minusów to to, że pojechałam na obóz chemiczny w wakacje. Tak, to jest ten wyjątek. To był najgorszy obóz, na jakim kiedykolwiek byłam. Tak znienawidziłam chemię. Po prostu jakaś masakra, zepsuło mi to całe wakacje, moje całe wakacje po prostu. Ja nie mogę. I odwiedziało mi się. Nie chcę iść na żaden profil do liceum, w którym nazwie jest chemia. Nie, nie chcę. I wiesz co? Teraz rozumiem Hanię, dlaczego ona tak nienawidzi chemii. No i myślałam, że pójdę na biolchem po szkole i pójdę do liceum na biolchem. No ale obóz chemiczny mi zmienił plany i teraz szczerze nie wiem, na jaki profil mam pójść. I trochę jest słabo.
Dobra, i kolejny plus to wakacje, bo uważam, że te wakacje były jednymi z najlepszych, jakie kiedykolwiek miałam. No i wyjazdy do Hiszpanii, bo tam się działo najwięcej. Poznałam nowych znajomych, jednego chłopaka i było dosyć, dosyć ciekawie. No a poza tym zwiedziłam sobie Hiszpanię i też mi to dało troszkę takie lepsze widzenie na świat.
No i dodatkowo oczywiście, jak wiecie, jestem w 8 klasie, więc czekają mnie egzaminy i wszystko, co jest złe. Jej! I mam bardzo dużo ocen. Co chwilę mam kartkówki i sprawdziany. Zadawane są prace domowe, nie dobra, takie, które można zadawać. No nieważne. I ogólnie jest słabo.
Moje 16. urodziny. Pierwszy raz chyba zdecydowałam się na taką sporą imprezę, bo normalnie moje urodziny były organizowane w ogródku i było tam zaproszonych tylko kilka znajomych. No a tak to była to porządna impreza i było ponad, nie wiem, około 28 osób, tak mi się wydaje.
Wszystkiego najlepszego, Hania!
Jest super, bardzo dobre jedzenie, super ludzie.
Także bardzo mi się to podobało i cieszę się, że w sumie mogłam zaprosić wszystkich moich znajomych na tę imprezę.
W tym roku też Kasper był kilka razy w szpitalu, co jest bardzo przykre dla mnie, no i oczywiście dla niego, no bo przez te wszystkie choroby, no wiecie jak to jest.
No i wymyśliłam vlog, który zaczęliśmy robić w tym roku i który jest publikowany w środę, ale zobaczymy, czy w przyszłym roku też będą dwa filmy tygodniowo, czy troszeczkę to się zmieni. No ale TeenTalk to był mój pomysł i cieszę się, że udało nam się go zrealizować, no bo mogliśmy się tam podzielić bardziej takim prawdziwym życiem z Wami, a nie jakimiś filmikami ze scenariuszem i jakimiś rolami, w które się wcielamy, a raczej opowiedzieć Wam, co się u nas dzieje i pokazać Wam trochę naszą rutynę codzienną i takie po prostu zwykłe rzeczy, które robimy na co dzień, żebyście też wiedzieli i bardziej myślę, że się z nami tak poznali. I cieszę się, że udało nam się to zrealizować.
No i nie wiem, czy pamiętacie, jak mieliśmy te paskudne challenge z tym ohydnym jedzeniem. No to właśnie wtedy zjadłam tego, co to był chrząszcz? Nie wiem, co to było, jakiś tam robala zjadłam. I później czułam go przez cały tydzień, nadal czuję, jakbym go miała w buzi i serio, to nie jest fajne uczucie, więc słabo. Pokaż.
I tu jest w środku.
To już się... Jezu! Drodzy Państwo, stuletnie jaja, które są całe czarne, strasznie śmierdzą i nie wiadomo, co z nimi robili. Dawaj.
Ja nie lubię jaj!
Ale mam to gdzieś. Hania, jedz, żałosne, żałosne.
Ale no się pożygam! No to sama to zjedz.
Ale to ty źle powiedziałaś.
No i ostatnia rzecz, którą też ja wymyśliłam, czyli seria The Kardashians. Zrobiliśmy tylko 3 albo 4 odcinki, już nie pamiętam, bo jednak wymaga to od nas dużo pracy i te wszystkie makijaże i doklejane rzęsy, ale świetnie się przy tym bawiliśmy, naprawdę mieliśmy niezły ubaw przy tych odcinkach. Dzisiaj jest najlepszy dzień w całym roku. Mój crush urządza ogromną imprezę. Chodzi o to, że jesteś złą siostrą.
Hania odstawiła się jak szczur na otwarcie kanału.
No i jak miałam się najlepiej ubrać, żeby on wreszcie zwrócił na mnie uwagę?
The Kardashians.
I heard man when I chat and chit. I can't.
Może też nagramy jakieś kolejne odcinki z tej serii, ale czytałam komentarze, podobało Wam się, no i myślę, że te 3 odcinki to już było coś, że udało nam się w ogóle odwzorować tych Kardashianów. Bardzo mi się to podobało, szczerze mówiąc. Zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie w przyszłym roku.
To już chyba wszystko, ale najgorsze jest to, że jest grudzień i nie ma śniegu. Raz był, pamiętam, że wstałam w ogóle jakiś cud, no ale teraz no nie ma śniegu, zamiast tego jest okropna pogoda i samopoczucie jest w dole. No ale to wszystko. Koniec podsumowania tego roku, no i do zobaczenia w przyszłym. Pa!
Ode mnie to by było na tyle. Także dajcie znać, jakie były Wasze ulubione fragmenty z naszych odcinków w tym roku. No i co chcielibyście zobaczyć u nas na przyszły rok. Ale zobaczymy jeszcze w kolejnych odcinkach, czy nie będziemy mówić o zmianach, które wniesie 2025 rok. Także widzimy się w kolejnych odcinkach. No i koniecznie napiszcie w komentarzach, które momenty były Waszym zdaniem najzabawniejsze. Pa, pa!